Jak chcemy pójść do lekarza w jakiejś ważnej sprawie, pójdziemy do człowieka pobożnego czy do najlepszego specjalisty? Ja Ci radzę pójść do najlepszego specjalisty. Witajcie kochani, szósty i ostatni odcinek naszej miniserii o błogosławieństwie w codzienności. Przypomnę, jesteśmy na etapie pokazywania czterech takich fundamentalnych warunków wejścia w Boże błogosławieństwo. I właśnie specjalnie zauważcie, podkreślam wejścia w błogosławieństwo, dlatego że to nie jest zmuszanie Boga do błogosławienia, to nie jest wyciąganie czegoś od Niego, tylko wchodzenie w coś, co Bóg obiecał i co Bóg daje. To jest całkowita zmiana. My nie wyciągamy od Boga, tylko Bóg nam proponuje i Bóg oczekuje naszej rozumnej odpowiedzi na to. I im ta odpowiedź jest lepsza, tym Bóg może potężniej działać i rozwijać, i manifestować się w naszym życiu. Tak? I to jest droga wzrostu. Oczywiście to jest droga wzrostu. To nie jest coś takiego, że w ciągu jednego dnia czy w ciągu tygodnia rozumie się wszystkie te zależności i wchodzi się. To są procesy, które trwają latami. To jest jakby plan na całe życie. I do tego chcę Ciebie zachęcić. Wejście właśnie w ten cykl takiego rozwoju, poznawania, przyjmowania i udzielania błogosławieństwa ludziom naokoło. I naprawdę jest to cykl, jakby można powiedzieć, ewangelizacyjny. Wiele osób przyjmie Ewangelię od Ciebie nie dlatego, że ładnie mówisz, ale dlatego, że będzie widziało błogosławieństwo na Tobie. Słowo Boże mówi o Abrahamie, który był wśród pogan. Słowo Boże mówi, że ci ludzie przyszli i spotkali się z Abrahamem i powiedzieli: my widzimy, że jesteś szczególnie wybranym, szczególnie błogosławiony przez Boga. Podobnie było z Izaakiem, któremu Słowo Boże mówi, że jego pola obrazały tak bardzo, że ludzie go wyrzucili, poganie go wyrzucili ze swoich posiadłości, po czym wystraszyli się tego, co zrobili, gonili go władcy i powiedzieli: to zwiążmy się przymierzem, bo widzimy, że Bóg Tobie błogosławi i nie chcemy, abyś był naszym wrogiem. Czyli Boże błogosławieństwo, kiedy jest przeżywane w ten sposób, jest widoczne, jest znakiem. I w Księdze Powtórzonego Prawa czytaliśmy o tym, że narody będą się Ciebie lękały. Oczywiście nie chodzi nam o to, żeby ktoś się nas bał, ale chodzi o to, żeby ludzie mieli świadomość, tak, wokół tego człowieka dzieje się coś nadprzyrodzonego. I chcę Ci powiedzieć, że wtedy głoszenie Ewangelii staje się naprawdę proste. Bo ludzie przychodzą i mówią: Michał, dlaczego tak się dzieje u Ciebie? Co to jest? Jak to się dzieje? Jak to się dokonuje? Wytłumacz nam to. Bardzo prosta droga jest wtedy do ewangelizacji. Jeżeli na przykład pomagasz komuś, Bóg mi coraz częściej daje taką możliwość pomagania innym firmom wychodzenia z kłopotu.
I wierz mi, że bardzo łatwo później się z prezesem czy z właścicielem takiej firmy rozmawia też i ewangelizuje go. Kiedy on doświadczył, że był w kłopotach i został z tych kłopotów po części na przykład albo całkowicie wyciągnięty przez nas, to wtedy ewangelizacja jest po prostu przyjemnością, tak? Bo te osoby chcą usłyszeć. Czyli wierz mi, że droga błogosławieństwa jest drogą wzrostu w świętości, jest drogą ewangelizacji i jest też wymogiem do ewangelizacji w mocy. Ktoś przecież <clears throat> musi utrzymywać tych, którzy służą na pełny etat. Tak? Powołanie królewskie w całym Słowie Bożym jest powołaniem służebnym wobec powołania kapłańskiego i prorockiego. Innymi słowy, Bóg zakłada, że ci, którym On błogosławi w codzienności, finansowo również, będą utrzymywali tych, którzy poświęcili się Mu całkowicie. To jest pewna synergia między tymi powołaniami, tak? I musimy to zrozumieć, że to jest Boży plan. I ostatni, czyli mamy posłuszeństwo, mamy hojność, mamy przyjmowanie błogosławieństwa i ostatni bardzo ważny etap, zarządzanie. Poprawne zarządzanie tym, co Bóg czyni. Często jest, kochani, tak, że Bóg daje nam jakieś błogosławieństwo, na przykład zdrowie, a my je roztrwonimy, tak? Przez niewłaściwe odżywianie, niewłaściwy styl życia, roztrwaniamy. I modlimy się i Bóg w swoim miłosierdziu <clears throat> przywraca nam zdrowie, po czym my dalej pracujemy, żeby to zdrowie niszczyć. Nie ma to wiele sensu. Nie ma to wiele sensu i w końcu będziemy mieli to, na co pracujemy. Podobnie, kochani, w sferze błogosławieństwa. Bóg jest miłosierny i w wielu momentach, mimo tego, że my głupio się zachowujemy, to nam pomoże, ale na dłuższą metę musimy zacząć działać mądrze według Bożego Słowa. Co to znaczy działać mądrze? Ja szukałem jakby odpowiedzi i znajdowałem ją w różnych książkach, w różnych fragmentach Słowa Bożego i to mi się wydawało bardzo takie skomplikowane. I miałem taki żal do Boga, tak się przyznam, miałem taki żal, mówię: Boże, dlaczego tak skomplikowałeś tę sprawę? Dlaczego w jednym miejscu nie powiedziałeś tego wszystkiego w takim jednym nauczaniu, żeby można sobie to było przeczytać i zrozumieć? I miałem żal. I raz na modlitwie właśnie tak się modliłem i naraz Bóg mi po prostu tak jak jeden błysk przyszedł mi ten fragment, który właśnie za chwilę Ci pokażę i zrozumiałem, że Bóg pokazał w jednym fragmencie jakby całość tego tematu a propos poprawnego zarządzania. Jakimi powinniśmy być my, żeby Bóg mógł nam powierzać coraz więcej. Coraz więcej i więcej. I kiedy Bóg mi objawił ten fragment, to byłem ogromnie zawstydzony, pokutowałem przed Bogiem później za to, że miałem takie, wiecie, miałem jakieś takie do Boga wąty o to, a Bóg mnie po prostu zawstydził. I chcę Ci pokazać właśnie ten fragment. To jest Mateusz 24 rozdział, werset od 45 Do 47. I uwaga. Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby na czas rozdał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Uwaga. Krok po kroku rozpracujemy ten werset. Co Bóg mówi? Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym? My myślimy, że trzeba być szalonym i charyzmatycznym i z rozwianym włosem i szaleństwem w oku. A Bóg mówi, któż jest tym sługą wiernym i roztropnym? Bóg szuka takich ludzi. Ludzi, którzy są wierni. Wierni w małych rzeczach. Wierni też w rozwoju. Wierni w rozwoju swojego obdarowania, swojego intelektu, swojej emocjonalności, swojego małżeństwa. Wierni w drobnych, niewidocznych rzeczach. Wierni i roztropni. Roztropni w języku biblijnym to mądrzy. Księga Mądrości, Księga Przysłów, Księga Mądrości Syracha. To są miejsca, w których znajdziesz mądrość do tego, jak żyć po Bożemu w tym świecie, tutaj, nie w przyszłym świecie, w tym, teraz. Bóg szuka ludzi wiernych i mądrych. I wiecie co? I zauważyłem z przykrością, jak zrozumiałem te Boże zasady, że wielu ludzi w biznesie, którzy nie są charyzmatykami, nie są jacyś, wiecie, za bardzo nawet tacy przebudzeni duchowo, ale są porządni, mają dobre motywacje, chcą, wiecie, zadziwiająco chcą błogosławić innym, chcą, żeby ich pracownicy pracowali w super warunkach. Wiecie, mają naprawdę Boże pragnienia w sobie. To jest szokujące dla mnie. I często powiedzieć trzeba, że ci ludzie są wierniejsi i mądrzejsi niż my. To jest, ja wiem, że to jest trudne, co mówię, ale ci ludzie często są wierniejsi i mądrzejsi. Ja znam takich ludzi, od których się uczę, jak prowadzić firmę. I jestem przekonany, że Bóg mnie bardzo wiele przez niektórych ludzi nauczył, którzy mają potężne firmy, ogromne firmy. I na przykład wiecie, co mówią o swoich pracownikach, jak się wyrażają? Co mówią? To jest nasza rodzina. Ale oni to mówią na serio, nie na niby. Że to jest nasza duża rodzina, o którą się troszczymy. I Bóg im błogosławi niesamowicie. I ja się od tych ludzi uczę. Czego? Wierności i roztropności. I im jesteśmy wierniejsi, ta wierność też na przykład się przejawia w wykształceniu. To, co mówiłem Wam w którymś odcinku wcześniej, tak? Że ja, powiedzmy, miałem dziury w moim wykształceniu i Bóg mnie zmusił przez doktorat do uzupełnienia i do pójścia jeszcze dalej w moich kompetencjach. Bóg chce, żeby Twoje kompetencje były na najwyższym poziomie.
Bo to świadczy właśnie o naszej, o mojej, twojej wierności i roztropności. To jest tak, <clears throat> jak mamy wybór, jak chcemy pójść do lekarza w jakiejś ważnej sprawie, pójdziemy do człowieka pobożnego czy do najlepszego specjalisty? Ja ci radzę pójść do najlepszego specjalisty. Tak? Dlaczego? No bo szukamy tam właśnie tej kompetencji, szukamy właśnie tej roztropności. I my, jako osoby wierzące, musimy być profesjonalistami w tym, co robimy. Nie szaleńcami, nie jakimiś niedouczonymi, rozumiecie, dobrymi, ale głupawymi ludźmi. Nie. My mamy być dobrzy i profesjonalni. I co się wtedy dzieje? Którego Pan ustanowił nad swoją służbą. Wtedy zaczyna się wynoszenie. Bóg wynosi nas. Słowo Boże mówi, że kto będzie wierny w małych rzeczach, zostanie mu powierzone większe rzeczy, a kto będzie wierny w większych, zostaną mu jeszcze większe rzeczy powierzone, aż w końcu największe. Czyli wierność i roztropność przed Bogiem. Pan nas wtedy stawia wyżej. Po co Pan nas stawia wyżej? Żeby na czas rozdawać żywność. To znaczy właśnie, że ja jestem ustanowiony wyżej po to, żeby ci, którzy mi zostali powierzeni, doświadczali Bożego błogosławieństwa przeze mnie. I tu wchodzimy w taką sferę, której mało kto o niej wie, że istnieje. To się nazywa katolicka nauka społeczna, gdzie Kościół wypracował zasady, jak powinna funkcjonować ekonomia, można powiedzieć, z takiego Bożego punktu widzenia. Tak? Czyli, że na przykład właśnie przełożony powinien zachowywać zasadę tak zwanej pomocniczości, to znaczy, że ja mam pomóc osiągnąć pełnię potencjału moim pracownikom i na przykład jeżeli deleguję im jakąś odpowiedzialność, to mam im zapewnić narzędzia do wykonania tego zadania. Tak? Zobaczcie, to jest właśnie to. Ja rozdaję ludziom narzędzia, rozdaję ludziom żywność. Dzięki temu, że ja nawet <clears throat> sprawuję coś, czego nikt nie lubi, władzę i pilnuję dyscypliny, to ja sprawiam, że ci ludzie pracują wydajniej i to nie jest mój sposób wyżywania się na nich, ale to jest uwalnianie ich potencjału. Tak? Mamy ludzi takich na przykład w firmie. My osobom takim zdyscyplinowanym pozwalam na przykład pracować zdalnie, ale są osoby, które mówią wprost: Michał, ja się nie nadaję, żeby pracować zdalnie, nie pozwól mi nigdy. Ja potrzebuję nadzoru tu w firmie, w biurze. Mnie trzeba pilnować. Zobaczcie, jakie to jest uczciwe, jakie to jest trzeźwe. Ale dyscyplina nie jest niczym złym. Dyscyplina pozwala uwalniać pełnię potencjału. Tak? I zobaczcie, czyli któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą? Po co? Żeby rozdawać na czas żywność. Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, co się stanie? Postawi go nad całym swoim mieniem.
Czyli zobaczcie, <clears throat> kiedy Bóg widzi we mnie i w tobie to nastawienie wzrostu, nastawienie rozwoju, nastawienie błogosławieństwa innym, kiedy moje kompetencje wzrastają, kiedy mój charakter staje się coraz lepszy, kiedy moje zarządzanie jest coraz lepsze, Bóg stawia mnie wyżej i wyżej i wyżej. I tak się dzieje w każdej dziedzinie. I to Boże nadprzyrodzone błogosławieństwo, tak jak mówiliśmy, przez Ducha Świętego, natchnienia, prowadzenie, aniołowie, wszystkie te sprawy, kiedy zaczynają się łączyć z moją codzienną dyscypliną, z moim rozwojem, to wtedy, co się okazuje? Bóg może zlać jeszcze więcej łaski. Jak dużo Bóg może zlać łaski? Tak dużo, ile wytrzyma mój charakter. To znaczy, tak długo, jak moje serce zamiast chciwe jest hojne. Tak długo, jak zamiast pysznić się, mam nastawienie służby i rozwoju. Tak długo, jak bardziej chcę błogosławić, niż konsumować błogosławieństwo. Tak długo Bóg może zlewać więcej i więcej i więcej. I co się wtedy dzieje? Twój wpływ rośnie. Wpływ na otoczenie rośnie. Najbliższe otoczenie, może medialne otoczenie, może polityczne, może w kościele. We wszystkich tych przestrzeniach Boże błogosławieństwo podobnie się manifestuje. Ale wszędzie są te same zasady. Twój rozwój, Twoja dyscyplina, Twój wzrost w kompetencjach, Twój wysiłek. Może trzeba też powiedzieć o tym, że w Psalmie 126 czytamy, którzy we łzach sieją żąć, będą w radości. Idą naprzód wśród płaczu, niosąc ziarno na zasiew, wracają wśród radości, niosąc swoje snopy. Wejście w Boże błogosławieństwo nie oznacza lenistwa, nie oznacza czekania. To jest ciężka praca. To jest tak jak mówił Jakub, przecież potężnie błogosławiony patriarcha, mówił, że nie dosypiał w nocy, że spał z owcami, że był oszukiwany przez swojego teścia Labana, a jednak Bóg był z nim i wyprowadził go i pomnożył jego owce, pomnożył <clears throat> jego dobrobyt i spełnił obietnicę. My nie jesteśmy leniuchami. My nie jesteśmy niedouczonymi ludźmi. My mamy być przodujący w pracowitości, mamy być przodujący w nauce, mamy być przodujący w rozwoju tego, co Bóg już złożył w moje i Twoje ręce. I wtedy Bóg będzie dokładał i dokładał i dokładał. I wtedy zaczną się też dziać wokół Ciebie te nadprzyrodzone rzeczy. Ale współgraj z Bogiem swoim wysiłkiem. Nie oczekuj, że nic Cię to nie będzie kosztować. Nie. Nie tędy droga. My wkładamy i wkładamy i wkładamy. I czytamy i rozwijamy się i czasem to jest siew we łzach, ale zbiór będzie w radości. Tak mówi Słowo Boże i tak na pewno będzie. To jest też cudowne, wiecie, że Że Bóg daje właśnie tę obietnicę, że żaden nasz wysiłek nie pójdzie na marne. Bóg jest stróżem naszych łez przy tym zasiewie. I On mówi, że wydadzą plon obfity, błogi plon sprawiedliwości. I dlatego nie musisz się bać wysiłku. Radzę Ci, zacznij od dziś pracować i oczekiwać tego, że Bóg będzie pomagał. Jest wiele osób, które muszą popracować nad swoim zdrowiem. I wiesz, że powinieneś na przykład, nie wiem, wychodzić na spacery, zacząć biegać, ćwiczyć coś, ale ci się nie chce. I możesz nawet modlić się, żeby Bóg zabierał jakieś choroby. Pewnie niektóre weźmie. Ale jeszcze bardziej Bóg będzie czekał na twój ruch, żebyś zaczął robić to, o czym wiesz, że masz robić. Ty powiesz, nie chce mi się, a ja ci mówię, siej we łzach, a zbierzesz w radości. Zacznij robić to, co masz robić. Jest wiele osób, które na przykład, nie wiem, wiesz, że masz skończyć studia, nie chce ci się. Wiesz, że masz douczyć się czegoś, nie chce ci się. Niech od dzisiaj tego słowa nie chce mi się nie będzie w twoim słowniku. Nie ma czegoś takiego. Jeżeli wiesz, że masz coś zrobić, to to zrób. Po prostu to zrób. U mnie we wspólnocie <laughs> właśnie jest takie powiedzenie, że jestem cyborg. Wiele osób się mnie boi właśnie z tego powodu, bo po prostu Bóg mnie przeciorał przez takie właśnie ścieżki w życiu, że ja nie potrzebuję nadzoru nikogo. Ja po prostu wiem, co mam zrobić i ja to zrobię. Czy ktoś patrzy, czy nie patrzy, czy to jest dzień, czy noc, ja to po prostu zrobię. Ale tak musi być. Ty też tak masz mieć. Ja tego nie miałem od początku, ja się tego nauczyłem. Przełamując siebie, zapierając się siebie, wybierając to, co Bóg pokazywał, chociaż mi się to nie podobało. Ale z czasem nauczyłem się, że moje zaparcie się siebie, że mój siew we łzach przynosi w końcu błogi plon sprawiedliwości. I Bóg jest stróżem tego plonu. Bóg jest stróżem, Jego słowo jest stróżem. Co więcej się dzieje? Twój plon staje się błogosławieństwem dla innych. Twój rozwój staje się świadectwem dla innych. Staje się platformą dla ewangelizacji, dla posługi w mocy. Także to nie jest mała rzecz. Twój rozwój, twoje wyjście z odwagą, twoje zaparcie się siebie, twoja rezygnacja z tych słów nie chce mi się, albo ja się do tego nie nadaję, ja jestem za mały, za słaby, za głupi, różne tego typu rzeczy, które świat i diabeł może rzucili na ciebie. Otrząśnij się z tego, wyrzeknij się tych słów i zacznij krok po kroku rozwijać się.
Dlatego, że Bóg potrzebuje ludzi, którzy przez prawdziwą służbę, przez prawdziwe zarządzanie staną się, nie chcę powiedzieć godni, bo to krew Chrystusa nas uzdalnia, ale staną się zdolni, zdatni do tego, żeby złożyć na nich coraz większe błogosławieństwo, coraz większy wpływ. I kochani, tą osobą możesz być Ty, ale to naprawdę zależy ode mnie i od Ciebie. Czy zaczniesz pracować, czy zaczniesz poprawnie zarządzać. I zobaczcie, czyli wydawało się, że tak będziemy mówili tylko o takich rzeczach duchowych, tak? A tu naraz się okazuje, że posłuszeństwo, które czasem może być trudne, hojność, która naraz, no, możesz powiedzieć, mnie dawanie boli. Może na początku boli, ale przyjdzie czas, kiedy będzie cię cieszyć. Walka w wierze, walka przez Słowo Boże, przez modlitwę o to, co Bóg obiecał i w końcu ciężka praca, rozwój, zarządzanie, służenie innym. To są te rzeczy, które sprowadzają Boże błogosławieństwo i czynią nas Bożymi narzędziami. I kochani, chcę Ci powiedzieć, że każdy z nas ma powołanie, każdy z nas ma przygotowaną miarę błogosławieństwa, każdy z nas ma zadanie do wykonania. Może Ci się wydawać ono mało albo wielkie, ale wierz mi, że tylko Ty możesz wykonać tę rzecz. I proszę Cię, nie dezerteruj, nie mów, że Ci się nie chce, nie mów, że nie możesz, zacznij działać. Amen, kochani. Mam nadzieję, że wyjaśniłem troszeczkę. Zostańcie z Bogiem.